Witajcie w kolejnym odcinku z mojego gospodarstwa. Dzisiaj będziemy prasować słomę, bo już tydzień minął odkąd kosiłem. To wydaje mi się, że będzie dobra. Jeszcze przed wyjazdem wymienię sznurek na pełną szpulę, bo jak na polu tam obok sąsiada mi się skończy, to będę musiał wrócić. Tamten stary położę do szopy, to jak kiedyś będę prasował łąkę, to go wykorzystam. Dobra, ja zamontuję sznurek i widzimy się już w drodze. Jeszcze zamknę klapę, bo dzisiaj rano jeszcze smarowałem cały mechanizm, aby lepiej maszyna chodziła. No i palimy zetorka. Nic nie jedzie, to piątka i ogień hehe. O proszę, już sąsiad jedzie robić pracę pożniwne. Dobra, my się już widzimy na polu. Idę jeszcze rozłożyć prasę i jedziemy z tematem. Ogólnie dziękuję wam za taki odbiór z ostatniego odcinka z tej serii. Nie spodziewałem się takiego odbioru i jest mi bardzo miło, że się podoba dla was seria.
I już pierwsza kostka jest i widzę, że się nie rozsypała, to prasa jest dobrze ustawiona. Wyjdę i odrzucę kostkę, bo jest na przejeździe i przy okazji sprawdzę, czy jest dobrze zbita. Nie no, fajnie zbita i nie rozwala się, gdy się weźmie w ręce. No i prasujemy dalej. Jeszcze muszę tą odrzucić, ale też widzę, że fajnie zbita jest. Teraz muszę podnieść podbierak, bo muszę przejechać na kolejny przejazd, a muszę się naddać trochę na szosie.
Składamy prasę i jedziemy na pole po pszenicy tam obok gospy. Widzę, że sąsiad stoi przy polu. Wezmę się zatrzymam i spytam, co się tam stało. Witam sąsiada. Co tam u ciebie słychać?
A witam, witam. A wiesz, zatrzymałem się zobaczyć, czy słoma nie jest mokra, bo dzisiaj przyjeżdża do mnie rolnik, aby mi to sprasować.
A no widzisz, ja też właśnie działam, bo pogoda fajna, to słoma idealna do prasowania. Dobra sąsiedzie, ja jadę dalej działać, bo jeszcze mi zostało pozbierać te kostki, a jest ich dosyć sporo.
A no to na razie wtedy.
No, trzymaj się tam. Te pole to parę dni temu, gdy przetrząsałem łąkę, to przy okazji zgrabiłem te pole, bo jak kosiłem kombajnem, to było dużo wykręcania, a wolałem zgrabić i mieć ładne wałki niż wajchować zetorem Hector. Będę musiał przejechać drugi raz, bo wałki były za duże i prasa nie zebrała wszystkiego. No ale z tej pszenicy to jest również tych kostek.
Wezmę te kostki, przerzucę tutaj pod bajorko. Widzę, że już jedzie z prasą do sąsiada na usługę. Ja tu kończę ostatni przejazd, składam sipmę i widzimy się na gospie. Rano spiąłem zestaw, aby sprawdzić, czy hamulce sprawne i czy światła działają, bo trochę drogi jest, a nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. No i już u sąsiada prasuję tą walterką. Muszę podpytać sąsiada, skąd on ma takie znajomości z takim sprzętem hehe. Jadę od tamtej strony, bo pole jest wąskie, że zrobię jeden przejazd i belki będą wyzbierane. Proszę Państwa, przedstawiam Wam autonomicznego Ursusa, który pojedzie samodzielnie z przyczepą hehe. No ale bierzemy się za robotę, bo jest tych kostek. Muszę zwolnić, bo nie nadążam zbierać snopki. A u was jak się mówi na kostki? Snopki, ciuki, czy jeszcze inaczej? Dajcie znać w komentarzach. No i jedno pole zebrane. Jedziemy na drugie.
Pojadę tutaj dołem, bo tam jest wąsko, a jak mam rozłożone burty, to abym nie wyhamował burtą w drzewo. Zredukuję, bo jest tutaj dosyć niezła góra. Tutaj to chyba zabrakło funduszy na asfalt hehe. Ale nie ukrywam, ładne tutaj widoki są. Dawno tutaj nie jechałem. Teraz, aby najszybciej dojechać na pole, aby nie trzeba było się mijać z samochodem. Szybko te usługi u sąsiada zostały zrobione. Ale jaki sprzęt? U nas na wiosce rzadkość taki sprzęt, głównie to szóstki i jakieś stare zagraniczne sprzęty się pojawiają na polach. A tutaj prawie nówka z salonu hehe.
Wezmę stanę trzydziestką, aby z tego rogu te snopki wyzbierać. Świnki będą zadowolone taką dostawą słomy na zimę hehe. Jeszcze dwa snopki i zjeżdżamy rozładowywać. Będzie co rozładowywać. Tak więc w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Ja idę coś zjeść i biorę się za rozładowywanie snopków. Trzymajcie się i do następnego.